Wejdę sobie na game moda i na chwilę tam przelecę się.
Nie, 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 Beneq.
Przelecę się.
Nie rób tego.
<laughs> Czemu?
Gramy bez tego.
No pewnie. <laughs> Dobra, no to... Dobra, no to masz tu.
Bieremy pochodnie i chodź. Ty będziesz mnie ochraniał. Weź jakiś miecz.
Jeremiaszu. Będziesz Judaszem i dostaniesz pietruszkę.
Ja mam 51 kabla, więc... <clears throat>
O fuck, ile ich tu jest.
Dobrze, Beneq, radzisz sobie.
Spadaj.
Bardziej hardkorowo.
Creepa. O.
<laughs>
<laughs> Spadaj. To fajnie wyglądało. O, spadł.
Tak.
Fuck, spadłem.
<laughs>
O, fuck, statystyki się wyrównały.
Mówię ci.
Ej, dobra, no to nagrywamy taki godzinny materiał. Hmm?
I dzielimy go na party.
No to u mnie będzie na 5 partów, żeby to wrzucić jakoś.
No u mnie też tak dziś będzie, ze spokojem.
Nie, zrobię to z kilka na kilkaset partów, żeby tak były po minucie.
Lol. Ale nie, no...
Daj mi kobla 2.
Tak Husiek na przykład i Mister, nie? Oni mają serię i nagrywają sobie kilka godzin, później sobie to w partami rzucają, nie?
No pewnie, tylko że oni mają dużo miejsca na dysku, a ja...
No. No ja też mam mało.
No niestety.
Nie! Co za debil. <laughs> Brawo. O nie! Nie!
Spadaj. No, a nawet mam kość.
Nie! Fuck!
O, fuck.
Facepalm.
Straciłeś całego kobla?
<coughs>
Ja pitole, idę kopać. No i tak to jest. Idziemy robić most. No, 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 spadasz.
Szkielet, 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 szkielet. Ale widzisz, już statystyki są niewyrównane. <laughs> Nie!
No.
Nie w formę, nie w formę.
O.
O. Gdzie się schować?
Dobra, robimy...
Ty wiesz, że...
Farmimy kobla.
<clears throat> Wiesz co?
Siemanko.
<laughs> Wiesz co, ja sobie zrobię teraz cięcie, żeby się nie udupiło czasem nagranie, bo 35 minut to nie jest fajnie, jak się udupi. I od razu sobie je włączę, nie?
Aha, no to może ja też.
Dobra, ja już mam tak włączone, nie?
Ja też już mam. W sumie łatwiej by było zmontować całe, więc po co ja to tak zrobiłem?
Wiesz, ale jak udupisz te nagranie, nie? No to nie będzie za fajnie.
No tak.
Bo jak się udupi, to całe.
No to całe, a tak to na przykład jeden part.
No właśnie.
Beneq, daj mi 3 kobla.
3.
Tak, 3.
Staniesz 1.
Dobrze. Dziękuję.
<laughs> Nie zasłużyłeś na więcej, jak wywaliłeś 50.
Sam sobie wezmę.
Spadaj!
Dzięki. <laughs>
<laughs> Ile już masz?
3.
Fuck. Kurde, tylko porządną pracę porządnym ludziom zabieram. Kopię to jak paralityk. Ciekawe, czy ręka mi będzie latać tak fajnie.
Hopa. No, faparka na pewno.
Faparka.
<laughs> Beneq.
Słucham cię?
Chciałbyś mieć fanki?
Nie.
Dlaczego? Pytałyby cię, Beneq, a jaką ręką fapiesz?
Zazwyczaj to prawo, ale jak już się zmęczy, to lewa. <laughs>
<clears throat> No to już macie odpowiedź idealną, dopasowaną do mnie. Mam podobne upodobanie jak Beneq.
Fetysz.
A zaraz ban!
Jestem fetyszystą kobiet.
I coś tam, coś tam proponujecie młodzież. Wasza młodzież ma przez was ADHD itp. Itd.
Hmm?
Nic.
Tak myślałem.
Właśnie.
Dobra.
No dobra, mój mózg ma czasem ADHD i...
Cały czas ma ADHD.
Tak, dokładnie.
Fuck, Ender. Man.
Pereł. Au.
Fuck. Fuck. Fuck.
Właśnie napiszcie czy w komentarzach.
Fuck. Pajojajonki mnie zwaliły.
W komentarzach piszcie, co możemy zrobić w następnym odcinku. Nie mylcie partów z odcinkami, proszę was. Hej, 11, 11, hehe.
No to w następnym parcie. Co mówisz?
11, 11.
Co 11, 11? Aha.
Zgonów, hehe.
No bo ja się pchałem z motyką na księżyc. Chciałem zrobić moc dalej, ale nie udało mi się.
No, bywa.
Dobra, czekam na dzień, czekam na dzień, czekam na dzień.
Wykopałem już tak kobla. Dobra, teraz tak.
No, chyba nie kopiesz kobla już.
Kopię.
Nie kopiesz.
Kopię.
Nie kopiesz.
Kopię.
Nie kopiesz.
No kopię cały czas.
Nie kopiesz.
No kurwa kopię.
Co, ja mam laga?
Ale ja nie jestem w tym, w...
Kurczę, to po co ja wyłączę Minecrafta? Znaczy serwer.
Ja mam inne sposoby na wydobywanie. Wow! Myślałem, że zombie.
Fuck, nie wyjdę.
<laughs>
Zostaw mnie. Ej, dobra, ej. Ej, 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 ej.
Dzięki.
O ty debilu. O nie.
Przesadziłeś teraz. Naślę na ciebie creepera.
Papa.
O. <laughs> To nie. Fuck. Kurde, robić kolejny. Nie.
No hej.
Hej.
Tylko mnie nie zrzuć, bo mam kobla.
O, o.
No, kobla mam. O nie!
Na creepa. Fuck. Wybuch?
Nie. <clears throat> Bo nie było boom. Wow.
Nie wiem, nie mam dźwięków włączonych, siemanko. Creeperze, <laughs> dobra, mnie wyrzucił.
He, he, he.
Zbierasz moje itemki?
Nie.
No nie, wcale.
Nie!
Dobra, dawaj, chodź, robimy ten głupi most. Musimy tą drugą wyspę znaleźć choćby.
Sprawdź, ile masz miejsca, żeby wiesz, nie było nagle, bo wtedy jak ci się skończy, to nagranie pójdzie się.
O! Psów w dupę?
No.
No mam jeszcze 6 giga. To nie tu.
To luzik.
Mam 7 giga.
To luzik, to luzik.
Ej, dobra, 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 dawaj.
Beneq, chodź, chodź, masz.
Drugą wyspę. Ej, gdzie ty jesteś?
Domek. No domek jestem.
Nie, nie udało mi się. Nie, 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 nie.
No nie mam nic. Rozciągam się.
Bierz miecz i walcz tam.
Czekaj, to masz itemy. Czekaj.
O, dzięki. Uuu.
Tak nie mam HP. Na pewno sobie teraz powalczę. Ciekawe z kim.
<laughs> Noliw wysiada przy takim parkurze twoim.
No.
Oby tam coś było, bo się wkurzę. Fuck. Shift mi nie działa i nie mogę wyrabiać fajnie zakrętów.
<laughs>
<laughs>
Ej, widzę wyspę, jest tam wyspa na dole.
Gdzie?
Znaczy wodę. <laughs>
Kurde, też widzę wodę. Nawet lawę widzę.
To jest wyspa.
Ej, czekaj, muszę się napić.
Nawet lawę widzę tam.
Ej, ty, w sumie masz rację.
No właśnie. Debil.
<laughs>
<clears throat> Popatrzmy, jeśli ktoś jeszcze nie widział, jak pracuje zielony murzyn. Oj, chyba mi jawę wywali.
Fuck.
Nie, tylko 0 FPS-ów.
Serio, też miałeś takiego laga?
Tak, 0 FPS-ów miałem.
Mhm, to ja też.
O, następne 20, 40, 36 FPS-ów. Ciekawe.
Z czetą jesteś jakąś, bo ja mam 50.
Nie mam 60, hehe. Przecież mam blokadę. Wow.
Ja mam do 80 blokadę.
Ale ja mam takie spadki FPS-ów.
Ej, lol, bo... No niby woda tu jest. Czekaj.
A może za wysoko to robimy?
No to widzielibyśmy coś. Nawet na takim renderingu, czy jak to się nazywa, dystansie, odległości, byśmy coś widzieli, a nie pustkę.
Odległości.
Nie masz HP, więc skocz.
Nie.
Skacz.
Albo dobra.
Do wody. Trafisz? Trafiłeś?
No i przeleciałem przez wodę.
Fuck, spadłem. <laughs>
Woda mnie strollowała, czaisz?
No rany boskie, jaki ze mnie debil jest. Kurde, nacisnąłbym W. O, nacisnę W, spadłem. <laughs>
Ręce już mnie bolą, szczerze mówiąc.
No. Mnie też czasem bolą.
<laughs> Nie o to mi chodziło. Nie tym razem.
Czy ja muszę wyrobić zakręt?
<clears throat> Nie.
Jesteś za mną? Kurde, nie w tą stronę. Slow motion. I
Haha, slow motion, jasne.
znowu wyrabiam zakręt.
Ja ścinam drewno, więc nie jestem za tobą, więc nie martw się.
I trójka. <laughs>
<clears throat> Ty. Z czego się robi łuk?
Ale jak ci ta woda
Z nici, nie?
z nici?
Mamy nici?
Chyba nie z, no z drewna też.
Mamy nici.
No ta woda jest...
<clears throat> Nie skacz do niej. Przeleciałem przez nią. Dobra. <clears throat>
No już się powoli irytuje. Biorę trochę drewna, pierdzielę.
Byleby nie tego takiego, wiesz, tylko je przerób, nie?
No debilem nie jestem. Trochę.
<laughs> No, mógłbym o tym dyskutować.
Ja też. <laughs> Noli wysiada przy moim parkurze tutaj. Takie skracanie drogi.
Powtarzasz się, Beneq.
No to Bremu wysiada.
No.
<laughs> Dzięki. Fajne te...
Przy moim wysiada Madzia.
Madzia, czemu?
Nie wiem, bo nie umiem.
To miał być pocisk?
Nie. No właściwie miał być, że ja siebie.
Możliwe, że... O, czekaj, tam jest kolejna woda. Ty chodź tu do mnie.
Mam.
Chodź tu do mnie.
Co?
A nie, możliwe, że my to źle w ogóle w innym kierunku robimy.
<clears throat> Możliwe, możliwe.
Sami zróbmy wyspę.
Bardzo dobry pomysł.
O, ktoś biegnie.
Widzę cię. <laughs> Taki biały cień.
Ja ciebie też. Szkoda, że jestem niebieski.
Ale na shaderach jak ktoś jest daleko, to jest na biało.
To ty jesteś u mnie, nie, już cię nie widzę.
No właśnie.
Ty jesteś zwykłym Steve'em.
O nie, jestem Steve'em.
Wezmę i zjem ciastko.
Wiesz co, zabrzmiało to, jakby świnia coś zaczęła chrupać. Bez obrazu oczywiście.
Co?
<clears throat> Wiesz co, bo już mi gardło powoli wysiada, taką chrypę łapię. Taką chrypę łapię, nie mogę mówić.
Zgłodniałem.
Nie mogę mówić, chrypę łapię, o Boże.
Ciekawe. Ciekawe.
Bardzo ciekawe, kurwa. Bardzo ciekawe, kurwa, no.
Stary, no nie wiem, gdzie ta wyspa jest.
No ja też nie wiem, kurwa.
Kończymy to już?
Co?
Kończymy to.
Co mówisz?
Kończymy to. Fuck, spadłem.
Brawo. Uuu, ładne staty masz. Ale fragów to ty dużo nie masz.
Kończymy to?
Wiesz co, to jeden chuj, czy będziemy dalej nagrywać, czy nie, ale ja bym dalej nagrywał. <laughs>
No ale nic tu już nie robimy, ziom.
No wiesz, ja ścinam drewno.
A ja chodzę jak debil i staram się znaleźć wyspę.
Robisz to całe życie, nie przeszkadzać to.
No weź się zamknij. <laughs>
<clears throat> Ja tutaj obsadzam drewienko, żeby było na następny odcinek pełną.
Czas się rozciągnąć trochę.
I.
No <laughs> kurde. Kończymy to czy nie?
No oczywiście, że tak.
Stań z miejscem 5 giga zostało.
Beneq. <clears throat> Lubisz robić coś takiego?
Nie, bo lubię w dupę.
Aha. Bywa. <laughs> Wow, już jest 0,33.
Informacja do widzów, lubię w dupę. Szkoda, że ich nie mam.
A więc, no, jeśli będzie kiedyś Beneq jakieś spotkanie dla widzów robił, jeśli się wybije, nie? Jeśli się wybije, to zapamiętajcie jego słowa. Jeśli będzie jakieś spotkanie i będą jakieś krzaki, to wiecie, co robić.
<laughs>
Tylko ostro, bez gumy.
Bez wazelinki. <laughs> Dobra, kończymy to już.
Zaraz.
Na razie i cześć, no to kiedy?
Teraz, zaraz, jutro, dzisiaj. Właściwie to dzisiaj.
Skończymy to na moim super cieniu.
Nie zasługujesz, żeby zostawiać cień.
Gibam się jak debil. Dobra. No to mój super skin się z wami żegna. Nie wiem jak Mr. Veltin.
Mr.
Mr.
Veltin. Veltin, Mr. Veltin.
Biały End jakiś tam.
Games.
Games. Weź mnie zostaw.
<laughs> Tak, <laughs> lubisz.
Co ty mnie w dupę zapina? Lubisz to? Fuck. Ile ja mam serduszek?
A nie mogę biegać, tak?
Żu, 360 zrobiłem.
O, w końcu.
Coś ty zrobił? Aha. Okej. Dobra, no to się żegnam.
To się kończymy tak, brawo, Beneq.
A nie wiem. To się kończymy. Kończymy, to się żegnamy.
Sam się skończyłeś.
Ty się skończyłeś. Kurde! Debilu!
Nie! Z czym ty latasz, pała jedna? Poczuł sobie flya, suka.
Nie, nie latam. Nie mam jak włączyć flya. Ha, ha, ha. Fuck. <laughs> Sadzonka mnie zabił. Dobra, także na tym pięknym screenie, czy jak to można nazwać tutaj, żegnam się z wami. Mówił Beneq, jakiś tam
Frajer.
frajer. O, mam ładną łapkę Steve'a. Dobra, no to się żegnamy. Na razie i cześć.
Cześć, siemano wam wszystkim, zostawcie subskrypcję, komentarze.
Łapki w górę. W komentarzach będzie reflink, w komentarzach w opisie.
Tak. A fanki mogą staniki wysłać pod adres.
Na razie. Dobra, na razie. Cześć. <laughs> Najbardziej chore pożegnanie. <laughs> Dobra, cześć.